Bad, but uh, that makes us uh, stay at home and uh, do something together. That day wasn't that bad. Uh, we tried to uh, we tried to go out uh, as teachers can we, but we didn't. And we do some uh, houses of the of the uh, ma, uh, ma, uh, we do some houses of the pillows, and we have fun.
Masz? Tak, to prawda. Było zestresowanych, ale zarazem bardzo się cieszyliśmy, bo po tylu razy, tyle razy, ile to było przekładane, tak w końcu doczekaliśmy się tego wyjazdu. Akurat, jak można się domyślić, nie było nas na zakończeniu roku szkolnego, jednak to nie był wielki problem. Na początku zebraliśmy się wszyscy około trzynastej, dwunastej pod szkołą, jak można zobaczyć na tym zdjęciu, i jechaliśmy busem aż za Warszawę na lotnisko Modlin.
Modlinie.
Tak. Nasz lot odbywał się w nocy, więc widoki były całkiem interesujące. Dojecha- dolecieliśmy do Portugalii około północy.
Akurat wtedy padało w Portugalii.
Tak, pogoda niestety przez pierwsze dwa dni nam nie sprzyjała, jednak nie był to zbyt wielki problem.
Portugalczycy pokazali nam na, na ich tańce, tańce, wymyślaliśmy też własne tańce i było dużo dość zabawy i ruchu też.
On third day, we meet, meet up with uh, Portugal students. They, uh, we were dancing with them and uh, show our dances, and they show uh, their, their, their dances. Of course, they dance, dance uh, a lot of better than us <laughs> because they train this, and uh, they send videos on TikTok. Maybe I don't uh, remember, but uh, they say they are recording that they, they that they are dancing. And later uh, we go to eat something on the cafeteria.
Po prostu mieć później co wspominać oraz zabrać naszym rodzinom, znajomym i tym podobnym. Mimo iż był to nasz ostatni dzień, staraliśmy się nie przygnębiać, nie smucić, a cieszyć się tym, że możemy jeszcze ten ostatni dzień spędzić w tym przepięknym jakże kraju.
Ja, żeby zapamiętać te wszystkie chwile z Portugalii, kupiłem sobie bryloczki i jest tutaj otwieracz do butelek i nie wiem za bardzo co to jest, ale fajnie wygląda. Żeby wszystko to zapamiętać chwilę, kupiłem.
I tutaj już przechodzimy do soboty, czyli dnia naszego powrotu. Wróciliśmy z powrotem na lotnisko, na które dotarliśmy w Portugalii. Akurat tutaj już lecieliśmy w ciągu dnia, więc tak. Długo musieliśmy też czekać na lotnisku na odprawę. Jednak z jednej strony byliśmy szczęśliwi, że będziemy mogli wszystko to opowiedzieć naszym rodzinom, rodzeństwu, znajomym, że będziemy mogli z tymi wszystkimi chwilami się z nimi podzielić i że po całym tygodniu się z nimi zobaczymy, bo każdy z nas bądź co bądź jest trochę stęsknił. Jednak też było nam trochę przykro, że musimy wrócić do domu i nie będziemy mogli już się zobaczyć z nowymi znajomymi, których tam nabyliśmy.
Jeszcze jeden tydzień by się tam pobyło.
No, z wielką przyjemnością to fakt.
Tamtejsi ludzie są dość bardzo mili, mają to takie jakby zwyczaj, że tak są, no dość mili są tak, no mili są.
Trzeba u nich zachowywać kulturę i się, i się zachowywać.
Tak, to... Tak. Lot samolotem już wiele z nas było mniej zestresowanych tym lotem powrotnym niż tym wylotem, ponieważ dla wielu z nas to był pierwszy taki lot samolotem. I trzeba przyznać, że co niektórym zatykało uszy przy wylatywaniu, a co niektórym przy lądowaniu, a jeszcze innym i tu, i tu.
Dlatego też trzeba było żuć gumę przed startem.
Tak, yy, tak. To jest jeden z takich sprawdzonych sposobów, który niektórzy, gdzie niektórzy go stosowali. Yy, niestety w samolocie no, byliśmy trochę rozsadzeni, jednak nie stanowiło to dla nas większego problemu i daliśmy sobie radę. Odprawa była dla nas też dużo mniej stresująca, ponieważ już raz ją przeżywaliśmy. A tym więcej razy coś przeżywamy, po prostu tym bardziej jesteśmy z tym za, zaznajomieni i po prostu mniej się stresujemy. Oraz bardzo ważnym pytaniem jest, co uzyskaliśmy przez ten właśnie wyjazd. Na pewno podstawową rzeczą, którą zyskaliśmy, było dużo nowych znajomych, z którymi do dzisiaj czasami utrzymujemy kontakt. Zyskaliśmy też nie tylko znajomych, aczkolwiek poszerzyliśmy również nasze umiejętności, na przykład posługiwanie się językiem angielskim oraz umiejętności radzenia sobie w obcym totalnie kraju, którego w sumie nie znamy. Dzięki temu też na pewno dużo z nas nabrało pewności siebie i stwierdziło, że naprawdę warto. Też z racji, iż każdy z nas, z nas miał ograniczony budżet, jaki dostał od rodziców, musieliśmy też nauczyć się nim dysponować na tyle, aby starczyło nam go na cały wyjazd i na wszystkie nasze przyjemności, na które po prostu mieliśmy ochotę.
Również ten wyjazd bardzo zintegrował naszą grupę, bardzo się do siebie zbliżyliśmy, dzięki czemu nie było też takiego podziału na, nie wiem, jakieś grupy czy coś, wszyscy trzymaliśmy się po prostu razem. Yy, wszyscy razem się cieszyliśmy z tego wyjazdu, żartowaliśmy, śmieliśmy się i przeżywaliśmy te wszystkie cudowne chwile.
Dużo, dużo też rozmawialiśmy z Portugalczykami o różnych tych rzeczach. Dużo nam wytłumaczyli ogólnie, co się dzieje. W skrócie rozwinęliśmy bardzo nasze umiejętności językowe, poznaliśmy, wgłębiliśmy się w język angielski, poznaliśmy podstawowe zwroty w języku portugalskim. <clears throat> Na przykład jak jest dzień dobry po portugalsku lub dziękuję.
Tak. Yy...
Uh, well, uh, when uh, we we learn some uh, words that uh, can help us with communication in Portugal. One is good morning, that's say uh, bom dia, and uh, the next one is thank you, it's uh, obrigado.
Zestresowanych, ale zarazem bardzo się cieszyliśmy, bo po tylu razy, tyle razy, ile to było przekładane, tak w końcu doczekaliśmy się tego wyjazdu. Akurat, jak można się domyślić, nie było nas na zakończeniu roku szkolnego, jednak to nie był wielki problem. Na początku zebraliśmy się wszyscy około trzynastej, dwunastej pod szkołą, jak można zobaczyć na tym zdjęciu, i jechaliśmy busem aż za Warszawę na lotnisko Modlin.
Modlinie.
Tak. Nasz lot odbywał się w nocy, więc widoki były całkiem interesujące. Dojecha- dolecieliśmy do Portugalii około północy.
Akurat wtedy padało w Portugalii.
Tak, pogoda niestety przez pierwsze dwa dni nam nie sprzyjała, jednak nie był to zbyt wielki problem.
W języku portugalskim.
Kompetencji osobistych rozwijaliśmy swoje umiejętności, a społecznych no, rozwijaliśmy nasze umiejętności do rozmawiania z innymi ludźmi, z Portugalczykami i z świadomości samego, samych tych <clears throat> umiejętności w, w zachowaniu się na lotnisku, w, w, w szkole portugalskiej <clears throat> i wielu innych rzeczy.
Zestresowanych, ale zarazem bardzo się cieszyliśmy, bo po tylu razy, tyle razy, ile to było przekładane, tak w końcu doczekaliśmy się tego wyjazdu. Akurat, jak można się domyślić, nie było nas na zakończeniu roku szkolnego, jednak to nie był wielki problem.
Na początku zebraliśmy się wszyscy około trzynastej, dwunastej pod szkołą, jak można zobaczyć na tym zdjęciu. I jechaliśmy busem aż za Warszawę na lotnisko Modlin.
Modlinie.
Tak. Nasz lot odbywał się w nocy, więc widoki były całkiem interesujące. Dojecha- dolecieliśmy do Portugalii około północy.
Akurat wtedy padało w Portugalii.
Tak, pogoda niestety przez pierwsze dwa dni nam nie sprzyjała, jednak nie był to zbyt wielki problem. Spokój na lotnisku oraz wiedzieć, co mniej więcej nas czeka. Nauczyliśmy się trochę o historii oraz kulturze portugalskiej, co ostatecznie bardzo nam pomogło, żeby nie narobić sobie wstydu.
Między innymi jednymi z ważniejszych zachowań na lotnisku jest między innymi wyrzucenie, na przykład przed e, samym wylotem trzeba wyrzucać e, różne butelki picia, na przykład wody. Trzeba mieć określoną ilość płynów, które najlepiej trzymać w jakiejś kosmetyczce lub e, czymś w tym rodzaju. E, trzeba się również przygotować na e, przechodzenie przez kontrolę, gdzie, w której trzeba wyjmować wszystkie elektroniczne rzeczy, na przykład telefony, słuchawki, ładowarki, elektryczne szczoteczki i różne tego rodzaju rzeczy.
Też trzeba wspomnieć, że jeśli chcieliśmy sobie po kontroli przed wylotem coś wypić, to trzeba się było przygotować na to, że wszystko było tam strasznie drogie, jak to na lotniskach. Dzień pierwszy naszego pobytu, no pogoda, jak już wcześniej wspomniałam, nie do końca sprzyjała, ponieważ padało, jednak była to niedziela, więc poświęciliśmy ten dzień na odpoczynek oraz po prostu zintegrowanie się w hotelu.
And, uh, well, this was Sunday and uh, uh, the weather was very bad, but uh, that makes us uh, stay at home and uh, do something together. That day wasn't that bad. Uh, we tried to uh, we tried to go out uh, as teachers can we, but we didn't. And we do some uh, houses of the of the uh, ma, uh, we do some houses of the pillows and we have fun.
Masz? Tak, to prawda.
Portugalczycy pokazali nam na, na ich tańce, wymyślaliśmy też własne tańce i było dużo dość zabawy i ruchu też.
On third day we meet, meet up with uh, Portugal students. They, uh, we were dancing with them and uh, show our dances, and they show uh, their, their, their dances. Of course, they dance, dance uh, a lot of better than us <laughs> because they train this and uh, they send videos on TikTok. Maybe, I don't uh, remember, but uh, they say they are recording that, they, they, that they are dancing. And later, uh, We go to eat something on the cafeteria.
Tego dnia również byliśmy w szkole i patrzyliśmy, jak w ostatnich dniach uczniowie mają różne gry oraz zabawy. Był to po prostu bardzo luźny dzień u nich w szkole, gdzie wcale nie było lekcji.
Musieli programować roboty, które potem jeździły i musieli wybrać dobrą trasę, które były rozłożone na dole sali. My byliśmy wtedy na piętrze.
Tak.
I wszystko oglądaliśmy z góry no, i patrzyliśmy, jak podczas różne programy, no sterowali tymi robotami.
Tak. Y, oczywiście też później poszliśmy zwiedzać dalej Bragę, Portugalię i teren ogólnie miejscowość, w której się znajdowaliśmy. Było dużo chodzenia, to fakt, jednak nikt z nas nie narzekał. Ewentualnie jak już to na pogodę, bo strasznie było wtedy gorąco.
Byliśmy na starej dość wieży, w której były mm, takie pomniki, figurki takich różnych kogutów, które przedstawiały różne pozy, między innymi religijne na przykład.
Tak, tak, ponieważ tam akurat w Bradze, w rejonie, w którym byliśmy, kogut jest symbolem szczęścia i jest to taka jakby ogólnie symbol te, tego danego rejonu. Trzeba też, warto też ogólnie wspomnieć, że często wieczorami jeszcze, gdy nie, gdy nie było jeszcze, było po prostu się ściemniało, chodziliśmy, spacerowaliśmy po rynku, bo byliśmy akurat koło rynku nasz hotel i często zachodziliśmy też do sklepu kupić sobie jakieś przekąski, picie czy coś w tym rodzaju. Piąty dzień był to czwartek, z racji, iż wtedy nasi rówieśnicy z Portugalii mieli zakończenie roku, my w tym czasie pojechaliśmy nad Ocean Atlantycki. Fakt faktem, jak tutaj na zdjęciach plaża wygląda na piaseczystą, to w rzeczywistości nie do końca nią była. Była złożona z małych kamyczków, co po dłuższym chodzeniu trochę mogło boleć.
Były również bardzo rozgrzane i to bolało stopy.
Tak, to zdecydowanie bolało. Yy, A, tak, tak. I ocean natomiast był wręcz lodowaty i bardzo słony, jak to w sumie ocean. Zebraliśmy dużo muszelek i nawet napisaliśmy Jeledew na, na ogólnie plaży.
Here, like we see the, uh, we see a sun, but this is not uh, normal sun. Uh, this sun is uh, full of little rocks, and when we was uh, walking there uh, for uh, too long, our foot was very hard, and that wasn't uh, very comfortable. Uh, water was very, very cold. Uh, we wasn't uh, so long time in the water. We was like in two minutes and get out of there so fast because this was so cold, so much.
Te pięć cztery godziny e, no było długo i każdy był zmęczony, a każdy też chciał e, oglądać widoki, powiedzmy, e, z samolotu.
So at we came to Nieledew, uh, we came to uh, close to our school so because we we had to go to the bus so we can go to Warsaw. Uh, it was around one o'clock p m Uh, and everyone was sleeping that, uh, then because we were really tired and it was like five hours trip. And where everyone wanted to see the looks from the plane. Uh, we had to count chickens, which is the symbol of the Portugal. It means uh, lucky. And most of us were lying about the score because we want to win. But the scores were really differ different because really big amount of people were uh, were skipping and chicken and like missing it or anything. There was also a muse museum which uh, there was every chicken that was in the Portugal, in Barcelos, and the and then we went to ocean, and even, even though the, uh, the temperature of the water was very, very cold, uh, we still wanted to swim in it.
Praktycznie z takich małych kamieni, które się wbijały w nogi, e, a na tym oceanie też dużo osób zbierało muszelki, które były prześliczne.
Very much people uh, didn't uh, didn't pack themselves good because the suitcases were uh, were like not packed that good, so uh, it was for some people it was hard to pack their suitcases. And when we came to uh, to the airport, airport, we uh, we went to the security check, and uh, they checked uh, our suitcases, and we flew away from Portugal. We had to count chickens, which is the symbol of the Portugal. It means uh, lucky. And most of us were lying about the score because we want to win, but the scores were really differ different because really big amount of people were Uh, were skipping and chicken and like missing it or anything. There was also a muse- museum which uh, there was every chicken that was in the Portugal, in Barcelos, and the and then we went to ocean, and even, even though the, uh, the temperature of the water was very, very cold, uh, we still wanted to swim in it.
Praktycznie z takich małych kamieni, które się wbijały w nogi, e, a na tym oceanie też dużo osób zbierało muszelki, które były prześliczne.